Według informacji, do których dotarliśmy, w Narodowym Banku Polskim trwa coś w rodzaju zamachu na niezależność prezesa Glapińskiego. Chodzi o kilku członków zarządu, który, którzy od pewnego czasu próbują ograniczyć władzę pana prezesa, a być może w efekcie w ogóle go pozbawić władzy nad bankiem. Czy pan zna tą sytuację i czy może pan ją w jakiś sposób skomentować?
Ja bliżej tej sytuacji nie znam. Wiem jedno, prezes Glapiński jest gwarancją tego, że bank będzie niezależny, że będzie prowadził racjonalną politykę, a nie na przykład taką, jaką proponowano przy końcu naszej władzy, bo ona nie tylko nie doprowadziłaby do szybszego stłumienia inflacji, tylko wręcz przeciwnie, doprowadziłaby po prostu do rozkołysania polskiej gospodarki. A jeżeli tam powstała jakaś opozycja, to jest to prawdopodobnie wynik jakichś zewnętrznych intryg, ale nie jestem w stanie panu w tej, w tej sprawie w tej chwili nic więcej powiedzieć. Profesor Glapiński jest gwarantem przede wszystkim jednego, że Polska nie przyjmie euro, a przyjęcie euro to byłby nie tylko krok ku pełnemu uzależnieniu Polski, jeszcze dalej idącemu niż to, które jest w tej chwili, ale także to byłoby potężne uderzenie w polską stopę życiową.
Subskrybuj po więcej.